Do parkinga. Na jedno lusterko.
No.
Nie, ja podziwiam w ogóle. Naprawdę tym jechaliście? I to, I to z sakwami, normalnie.
W miasteczku w tym w Mrągowie stały specjalnie przypięte przy słupie z takim kogutem z tyłu.
A myśmy je chyba widzieli nawet, ja kojarzę.
No.
I co? Cieszysz się?
Cieszę się. Gazik stoi na środku.
Tak.
Gdzie byliście?
Jedziemy za Złombolu.
Ale prosto z, teraz wracacie? Z Norwegii?
Tak. No.
Uuu.
Mieliśmy trzy tygodnie, więc sobie tak jechaliśmy
No i jak ta Norwegia?
Teraz...
powolutku. Zimno.
I ta.
Kamilek, Kamilek.
Tak?
No, słuchaj.
Powiedz, powiedz. Pauzę zrób.
Widzisz ten maluch z przyczepką?
Widzę. Już słyszałem.
Wracają ze Złombola po trzech tygodniach.
Idź to oglądać i jak będziecie wracać, to nagramy, dobra?
No. To nagramy. Do odcinka parę minut.
Bo ja z tym gazem jeszcze z pół godzinki potrzebuję.
Opowiecie, jak w tej Norwegii zimno było?
Zimno było.
Było zimno czy nie?
No, przywieźliśmy jako pamiątkę kurtki i czapki zimowe.
No.
Jak spaliśmy na szczycie góry, to była temperatura minus.
Czyli po trzech tygodniach dopiero wracacie?
No.
Tak. No, w poniedziałek z promu zjechaliśmy i po, przez Polskę jedziemy tak bardzo pomalutku, bo się pierścienie w maluszku kończą i,
No, tak się kulamy.
Mhm.
i no dużo oleju, dużo oleju, nie ma siły, ale dużo oleju prze...
Nie ma siły?
A my w sumie mamy do pana takie pytanie.
Ja mam do pana właśnie takie pytanie,
Mhm.
Sprawy.
e, bo jutro jadę z kolegą po... Nie jest na półce na górze, albo...
Nasz jest oryginalny. Nasz jest oryginalny.
Czy...
Bo teraz pytanie, bo to ludzie robili te laminaty.
No?
Nie wszystkie były oryginalne, to musisz też wiedzieć, nie?
Mhm. A, w ten sposób. No właśnie, bo...
Bo oni po prostu sprzedawali później same laminaty.
Mhm. No właśnie prawdopodobnie tak to było kupione, że, że, że laminat i on nie ma, bo
No.
Cały czas te same.
do bagażnika nie ma, no
No, no,
Cały czas te
tam trzeba coś wstawić i tak kurczę, ten kolega się zastanawia, mówi.
no. To róbcie, on jest na pierwszym piętrze, jak dasz tak aparat, to sobie wszystko zrobisz, co nie?
Aha, dobrze, no kurczę.
On jest na metr osiemdziesiąt, to wiesz.
Mhm.
Okej.
Dobrze, bo, bo mówię, to poskładać teraz, to odtworzyć to będzie problem, w ogóle zarejestrować to będzie problem.
Wiem, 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 wiem.
Dlatego, dlatego mówię, musimy u was by znaleźć takiego, może jest. My jechaliśmy na pewno z, naj, z jedną z bardziej znanych ekip, czyli dwie dziewczyny w maluchu, Malachitowa Malaria.
Tak.
I one jechały z nami do Norwegii. Eee, I z powrotem, z powrotem nawet miałem okazję naprawiać im tego maluszka.
No, one już któryś raz jechały.
Dzięki moim naprawom dojechał do Polski, niestety nie dojechał do...
W Polsce to już
<laughs> Ale w Polsce są. Potem mechanicy inni chyba się nie znali na tych autach nowych, bo nie umieli naprawić, zamiast sprawdzić, bo przerywał. No to sprawdzać prąd, iskrę, wszystko, to nim pompę paliwa wymienili i stwierdzili, no to kaput silnik. A on po prostu przerywał, to obstałem, że cewka po prostu, albo jakiś kondensatorek, albo coś.
W tym samym roku, w tym roku miałem to samo.
Ale podejrzewam, że podpowiedzi zostaną wykorzystane kolegi.
Ja, ja przed, przed wyjazdem y, tutaj Niemiec, znaczy, no Niemiec, y, tak samo, to na przerywaczu, że on tutaj dojechał, to cud.
Mhm.
Ten przerywacz odkręciłem, no to kowadełko wypadło.
Kurczę, to już tak siłą woli to auto dojechało.
<laughs> Ale te auta tak jeżdżą.
No, dobra.
Czekamy dalej.
To idziemy, a pan wraca do obowiązku, panie Leszku.
Idę, jadę do pracy.
Tego Wartburga, nie? Jest piesio.
Nie wiem, czy to pies? Cześć.
Czekaj, trzeba bileciki znaleźć.
No to jest tak.
Chyba, nie?
No chodź. Dzień dobry. Jesteśmy w Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Zwiedzamy już chyba ponad dwie godziny. <laughs> I nie widzimy końca. Mega, mega naprawdę. Jest tu tyle wszystkiego i wszystko ma swoją historię i ciężko powiedzieć nawet cokolwiek. Oglądamy maluszki, motocykle, stare rzeczy, wszystko. Tyle wszystkiego, tyle bodźców, że Marysia nawet nic nie umie powiedzieć.
Prawda. Słuchajcie, za nami jest Fiat sto dwadzieścia siedem i co ciekawe, gdy byliśmy rok temu w Portugalii maluszkiem, to dużo lokalnych osób myślało, że to jest właśnie, że maluszek to jest Fiat sto dwadzieścia siedem. Nie wiemy czemu. Z tego co wiemy, to dużo właśnie u nich takich Fiacików wtedy jeździło w Portugalii i Hiszpanii, no i w jakiś taki sposób go mylili, chociaż moim zdaniem on nie jest ani trochę podobny do malucha.
Światło ma to samo.
No, ale y, dużo osób nas zaczepiało i pytało się, czy to jest właśnie sto dwadzieścia siedem, sto dwadzieścia siedem i myśmy musieli tłumaczyć, że to nie jest sto dwadzieścia siedem, tylko sto dwadzieścia sześć. Możecie dać znać w komentarzu, czy według was on jest podobny do malucha, albo co takiego y, według nich jest podobne, że aż tak mylili. Y, bo faktycznie dużo osób nas się pytało, więc może wy na to wpadniecie. Ja nie mam zielonego pojęcia, skąd taka różnica. Z... Co?
Renault pięć. Pan, który nas złapał kiedy? Wczoraj czy przedwczoraj? Nam mówił, opowiadał, że podróżował, to podróżował Renault cztery. Poprzednikiem tego.
A to ja. Mam w domu książkę Ryszarda Szurkowskiego.
Ma Boxera.
Ciężko powiedzieć. To ma silnik boksera i tu ma nagrzewnicę, że on mógł stać i Webasto miał oryginalnie. To był jeden maluch z Webastem oryginalnym. Nam by się takie przydało, jakby takie było, to bym takie kupił.
Mhm.
To jest samochód, który pan sobie zrobił sam, który jest nazwany najmniejszym polskim samochodem. Zarejestrował to jako chyba sam, ale co ważne, posiada koła od motocykla, silnik od y, Simsona, ee, a tą całą konstrukcję, potem jak człowiek się tak przyjrzy, ktoś sobie sam nagiął z blachy i wyklepał młoteczkiem. Więc ona jest taka nieidealna, ale i tak jak, jak na to, że ktoś sobie sam to w domu zrobił, to jest genialna. Ktoś sobie takie coś kiedyś stworzył. Kiedyś można było takie rzeczy rejestrować też, więc tu można zobaczyć. Tutaj jest silnik. On jest od Simsona i on jest obok kierowcy.
Panie Leszku, jakie są plany?
Wycieraczka jest od maluszka.
Trudno wyczuć mikropar.
Światła prawdopodobnie od yy, tego yy, motocykla.
Niestety pierwszy raz to mam do czynienia z tym, muszę się przejrzeć. No i szukać dalej iskry. Widzowie, zapowiada się dłuższa seria z tym samochodzikiem, bo to dzik mały.
Palimy maluszka? Coś za łatwo poszło. Śmiesznie tak z kluczyka odpalić. Patrz, Kuba, trafiliśmy do historii. Chciałam wam powiedzieć, że tam, o tam, tam dokładnie, byliśmy jeszcze dwa tygo-, tydzień te-, dwa tygodnie temu. <laughs> Tak, dwa tygodnie temu. Na tej edycji. Widzisz, kochanie, nawet Bob Marley miał swojego malucha.
I my też mamy. Mamy lepszego.
Będziemy teraz słuchać całą drogę do domu Marleya. Co ty na to?
Dobrze. Dzień dobry. E, tak sobie patrzę na to auto, to jest akurat Moskwicz, ale duży Fiat był podobny w kombiku. I zobaczcie sobie, jak kiedyś ratowano ludzi w sumie. Mówimy, że mieliśmy takie pomyślunek, że sami tworzyliśmy karetki.
Ale z drugiej strony teraz trzeba sobie wyobrazić, że tam był w środku pacjent i ktoś go ratował i jechali z nim do szpitala. Zobaczcie, jak nisko było. Kiedyś słuchałem, że w dużych Fiatach, żeby kroplówkę komuś podłączyć, to ten y, osoba ratująca wyciągała kroplówkę przez okno z ręką i tak musiała dać, żeby ona spływała w ogóle, bo było za nisko w tych samochodach. Więc ta praca w tych autach było w ogóle fajnie, że były te auta, ale nie do końca była prosta.
Słuchajcie, te fotele to jest nasze marzenie w maluszku. To są oryginalne, sportowe fotele do malucha.
Z długą poduszką. Siadaj.
Mówisz, mam sobie przetestować?
Nie chciałem, żebyś wsiadła.
O nie, no tak to można. I kark trzyma normalnie, a nie u nas lecisz na wszystkie strony. A pogram sobie. Jak to się rozpoczyna?
Kiedyś w dawniejszych czasach było, była zgoda, żeby autobus ciągnął przyczepę też z ludźmi w środku. Obecnie nie ma czegoś takiego i prawo tego zabrania, no ale kiedyś takie coś można było zrobić właśnie, że jechał autobus, a za nim jechał przyczepa i w tym i w tym siedzieli ludzie.
Dlaczego on tu ma hak?
Nie wiem, właśnie mi się wydawało, ale to jest przód chyba, więc nie wiem, czemu on tu ma hak. Może na sztywny hol, bo kiedyś też takie rzeczy stosowano do takich ciężkich rzeczy, ale tam to na dziewięćdziesiąt procent to jest przyczepa. No to też gdzieś tam z filmów pamiętam, nie? Cała moja wiedza i wszystkie ciekawostki właśnie pochodzą z kanału od muzeum, Muzeum Wena w Oławie na YouTubie. Polecam wam bardzo, bo tam jest tego jeszcze więcej, ja dużo zapomniałem pewnie, więc polecam do oglądania.
Aktualnie znajdujemy się na drugim piętrze, gdzie są wystawione e, motory, rowery i wszystkie takie mniejsze też e, rzeczy typu telefony i tak dalej, e, produkowane i wykorzystywane w P R L-u. E, poniżej znajdują się e, samochody. Jest ich masa, każdy ma swoją osobną historię i ciężko jest nawet pokazać to wszystko, trzeba tu samemu przyjechać, do czego zachęcamy, bo naprawdę tworzą to ludzie z prawdziwą pasjo-, pasją i miłością do motoryzacji i też do pomagania innych, bo organizatorzy, tutaj właściciele tego obiektu też organizują rajd Koguta, e, i no, charytatywne oczywiście, i to jest takie niesamowite być tutaj, patrzeć na to wszystko, rozmawiać z tymi ludźmi i, i co? No i faktycznie ja po prostu nie, nie umiem wyjść z podziwu. Też oglądaliśmy na Facebooku, na YouTubie, jak się tworzyło to muzeum i bardzo marzyliśmy nawet o tym, żeby tutaj być. E, I no, nie możemy się po prostu nacieszyć e, tym wszystkim, co tutaj widzimy. Także cieszymy się, że e, są jeszcze tacy ludzie, którzy są w stanie poświęcić swój czas i pieniądze, żeby stworzyć coś tak niesamowitego. Jak się czujesz? Patrząc na to wszystko? Nie do wyobrażenia, prawda?
Polacy, Polacy to jednak kiedyś mieli głowę. Dalej mają, ale kiedyś to jednak produkowaliśmy.
Co model, to inny. Z każdą osobną historią.
I to zobaczcie w ogóle, jakie, jak teraz mamy te auta wszystkie czarne, białe, szare i tak dalej, a tu jest wszystko innego koloru. Nawet po tych samochodach tu. Jak to jest kolorowo. Teraz wszystko srebrne i czarne, nie? Rozumiecie?
Co ci się najbardziej podoba? Aha.
Kolekcja maluszków oczywiście.
Tak. Znajdują się tu też Fiaty polskie, ale też włoskie.
Tak, z najdal- najdalszych lat produkcji, najróżniejsze wersje, e, z najróżniejszymi historiami, e, wersje kolorystyczne, bo one tak śmiesznie wychodziły. Głównie we Włoszech, u nas raczej były biedniejsze wersje, ale no ale Polacy to kochają i właśnie tutaj widać, że jest tego mnóstwo.
Tam schodzimy czy nie schodzimy? Tam schodzimy czy nie schodzimy?
No i spotkaliśmy pana Leszka. Nie udało nam się go przyłapać na rajdzie Koguta, bo był cały czas, można tak powiedzieć, oblegany i e, wiadomo, było wtedy masa ludzi.
My też nie lubimy być natrętni.
Co?
My też nie lubimy być natrętni.
Nie lubimy być natrętni. E, to prawda. Więc odpuściliśmy, no ale teraz nam się udało, z czego się bardzo cieszymy, że...
Jeszcze w fajnej godzinie przyszliśmy, że tych ludzi tu była jedna czwarta, może co teraz jest.
Mhm.
Więc, więc z każdym sobie porozmawialiśmy i z panem Tomkiem, i, i tutaj z panem Leszkiem, i tutaj z panem Kamilem teraz.
Z panem Kamilem. No i chyba będziemy na najnowszym odcinku w ogóle, bo yy, opowiadaliśmy właśnie naszą historię, że teraz wracamy z Norwegii i chyba będą pokazywać naszego maluszka, także się cieszymy, yy, że też, że też nam się udało. <laughs>
Chciałem fajne zdjęcie zrobić tym Volkswagenom starym, ale nie umiem przeczekać, aż ludzie przestaną chodzić.
Tu jest tyle ludzi, że ciężko jest porobić jakieś fajne zdjęcia. No.
Nie.
Jestem głodna. Po prostu jestem głodna. Idziemy zjeść.
Mi już nóżki bolą.
Nóżki cię bolą?
No.
No, nie dziwię się. Tyle chodzenia, aż żal stąd wychodzić. To jest tyle rzeczy.
Ale przyjedziemy.
Przyjedziemy znowu, no. Idziemy coś zjeść.
A I ta to jest jaka rejestracja?
O właśnie, pan Tomek za każdym razem na, i na kogucie, i na tym bardzo fajną rejestrację. I co to znaczy I T A? Tarnowskie Góry. S T A mieliśmy kiedyś.
No tak.
No i na żółtych blatach się skończyło e, S.
S.
I dali I. Jestem jednym z pierwszych, którzy go dostali.
To będzie na bank pytanie w komentarzach.
Chodź, Maria.
Dobra, ustawimy go ten przed tym. Będzie tu przeszkadzał?
Absolutnie nie.
Dobra, czekaj, zobaczę jeszcze czy on.
Jadą, nie jadą?
Jeszcze zapraszam.
Tak.
Możemy lecieć.
Okej.
No.
Co, mam zacząć?
Tak.
Dobra. Nazywamy się Marysia i Jakub e, i podróżujemy naszym maluszkiem podróżnikiem. Tak go nazywamy, w taki sposób chcemy go też tworzyć. E, tworzymy e, naszą wspólną ekipę, którą nazwaliśmy Rajza przez Życie, bo jesteśmy też ze Śląska, więc Rajza to znaczy podróż. E, I ogólnie co chcieliśmy Wam zaprezentować, aktualnie wracamy z Norwegii, e, ze Złombolu, z rajdu charytatywnego Złombol, w którym braliśmy udział.
Ze Złombolu. Nie narzekamy. Drogi mają w miarę fajne, więc, więc yy, w miarę płasko się jeździło. Piesek teraz. Eee, nie narzekaliśmy. Nie widziałem jeszcze takiej konstrukcji, a szukaliśmy czegoś.
Ja sobie to próbowałem wyobrazić, ale no poddałem się, bo,
Bo
No, naprawdę dużo osób jest zszokowanych.
bo, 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 bo nie ten. I mówię, kurka, co ty z tym zrobisz? W sensie, co tu się wydarzy za chwilę, nie?
No.
to są te przyczepy Polsporty, to pewnie słyszałeś?
No.
Które się do tyłu rozkładają. Chciałem to kupić, ale no, tylko że to waży dwieście pięćdziesiąt kilo ładowane, załadowane, a tamta by ważyła około trzysta pięćdziesiąt albo czterysta kilo, tak?
No i to był nasz w ogóle pierwszy pomysł.
No to dla malucha to jest ogromne, ogromna przepaść, tak?
Za dużo, no. Tak. Pieścimy tylko.
Mega, nie?
Bardzo fajnie.
Cześć. Leżę sobie w maluszku. Kuba poszedł po coś zimnego do picia, bo jest bardzo gorąco. I ogólnie zostało nam siedemdziesiąt bodajże pięć kilometrów do domu. Więc jesteśmy już naprawdę blisko i teraz będziemy ten ostatni odcinek robić już na strzała. Odwiedziliśmy muzeum w Oławie. Spędziliśmy tam... Dzień dobry. <laughs> Spędziliśmy tam z pięć godzin. Naprawdę poznaliśmy niesamowitych ludzi. I, i naprawdę spędziliśmy cudowny czas. Szybko nam zleciały te godzinki. No i teraz już prosto do domu, co? No.
Tak.
Jak się czujesz?
Bardzo dobrze.
To dobrze.
Maluch chyba chce nam udowodnić, że daje radę. Mimo wszystko zawsze daje radę.
Odpukać, żeby się na tych ostatnich kilometrach nie rozkroczył. O.
Jedziemy dalej, co? Ja sprawdzam olej.
Sprawdzaj. To jedziemy do domu. A jakby ktoś się pytał, to jest tu wygodnie. <laughs> Rozłożyłam się po całej długości foteli, jedynie co to mi się wbija ręczny.
No ręcznie trzeba zrzucić, żeby tak leżeć.
Nie, bo pojedzie.
Do bieg trzeba wrzucić.
<laughs> Ale biegi mi też przeszkadzają.
Do bieg, bo ja zawsze trójkę wrzucałem i wrzucałem ręczną.
Nie ma źle.
Dobra.
Wiesz, co nam mama obiecała na przyjazd?
Nie.
Naleśniki.
A wiesz, co moja mama na to powiedziała?
No.
Że żegnają nas naleśniki i witają nas naleśniki.
No. Bo tak było. Kuba!
Co?
Czemu nie masz nawigacji? Zgubimy się.
W Tarnowskich Górach jesteśmy.
Czyli w domu.
Jeszcze nie.
Ale już prawie.
Prawie.
No i jak się czujesz?
Dobrze, patrz, można prawie. Przebili.
Dawno nas tu nie było.